To jest, czemu leci z rąk. Uch. Dobra, i działają te streamy, czy nie? Ostatnio się psuło coś. Sprawdźmy. Sprawdźmy w ogóle? Słychać podobno. Podobno mnie słychać. No dobra. Eee, a YouTube'ek czemu nie działa? Jak zawsze. Najlepsze jest to, że totalnie pierwszy. Siema szybki lis. YouTube mi nie update'uje tytułów kompletnie. On ma gdzieś jaki tytuł ustawię, co się dzieje. Generalnie YouTube ma gdzieś. Totalnie, totalnie nie taki jest tytuł, totalnie taki opis. Ustawiłem wszystko inaczej, ale muszę i tak to zmienić, bo YouTube zmienia sobie automatycznie sam. To jest tak irytujące. Dobra, niech będzie tak. I reszta już chyba, chyba powinna być ok. Twitch przynajmniej nie zmienia ustawień sam z siebie. To dobrze. Dobra, walmy klawiaturę tu. Myszka jest chyba też niepotrzebna. Śrubokręt też chyba nie będzie mi się przydatny. Włączę na chwilę dźwięk.
Dobrze, dobra, walmy.
Klawiaturę tu. O, jest chyba też niepotrzebna.
Myszkę.
Śrubokręt też chyba nie będzie mi się. Dobra, i mamy dźwięk. W razie czego, gdyby ktoś użył jakiegoś soundboarda. Hello, siema Krogek. O, mi to akurat kabel od... Uuu. O, kabel od kamery akurat mi zasłania idealnie. Dobra, chyba powinno być ok. Siema, witam serdecznie wszystkich. Wszystkich, którzy wchodzą, a szczególnie tych, którzy się witają. Jak Krogek i Szybki Lis trzy tysiące. A ja bez zbędnego przedłużania sprawdzę, które trzeba układać. To jest aktualnie najmniejsze, co mamy. Więc układamy, proszę bardzo, to. O, proszę bardzo, tutaj taki ładny zestawik. To jest yy, Sonic Adventures dwa. Jest, był taki robot. Nie wiem, dlaczego tu jest Metal Sonic. W Metal Sonica nie było w Sonic Adventures dwa, jeżeli dobrze pamiętam. O, lampa mi zgasła, ty. Mam nadzieję, że nie będzie mi tak gasnąć cały czas. Jak będzie mi gasnąć, to coś wykminimy. Dobra. Dobra. Nie ma co przedłużać, trzeba układać. Bo mam jeszcze z dwa zestawy do ułożenia. I się zastanawiam, czy sobie jeszcze jednego nie kupić. Huh.
O, tu już są te fajne, papierowe. Znaczy fajne. Na początku... O, o tyle? Mało. Na początku byłem zły, że są papierowe, ale potem pomyślałem sobie w sumie, że są spoko. Nie są złe wcale. Yy, też dobrze dla środowiska. Pierwszy raz Metal Sonica z, z Lego widzę. O, pierwszy raz? Ja mam już jednego. Bo mam jeszcze jeden taki zestaw, w którym jest dużo ludzików i tam jest Metal Sonic. Ale zastanawiam mnie, dlaczego jest akurat w tym zestawie, powiem szczerze, bo Metal Sonic pierwszy raz pojawił się w Sonic C D. Tam Tails nie miał żadnych maszyn. Później mamy Metal Sonica jeszcze w Sonic Heroes. I szczerze nie grałem w Sonic Heroes, więc nie mogę się wypowiedzieć, tak szczerze mówiąc. Włącz na TikToku ten stream na telefonie też. Nie mam jak ustawić telefonu. Nie mam jak zrobić, żeby ten stream też był na telefonie na TikToku. Nie jest to wykonalne z moimi tutaj setupem, nazwijmy to. Czemu? No bo nie mam gdzie telefonu ustawić po prostu. No to czas zagrać. No widzisz, szybki list. Masz dużo... A, że ja w Sonic Heroes... No ciężko zagrać, ponieważ nie ma wersji na peceta. To nie jest takie proste niestety. Musiałbym jakoś znaleźć wersję na Xboxa. I później... Yy, na Xboxie to zagrać trzysta sześćdziesiąt. <laughs> Idę na ety, spoko Krogek, zapraszam na ety. Na ety też jest streamek. Na ety też jest stream. Dzień dobry. Tako? Tylko że nie będzie słychać nic. Nie, no dobra. Nie sądzę. Telefonowego? Ja mam telefon. Nie wiem jak. Tamten nie. O, to, to nie. O, bo to... A, żeby się nie zapalić tylko.
Nie wiem. A ja będę widoczny na tym live, ale nie
Nie, nie będziesz.
wiem. Tak, kulturalnie.
Teraz jest super.
Tak?
No musisz tak, że to słabo, ale chyba jak włączysz
Lampa zgasa.
aplikacji, to
A, a nie się nie wywali, bo ja słyszałem, że się wywala podobno. No dobra, to próbujemy, coś będziemy gotować. O widzę, że podstawka na telefon jest, jest, jest. Zaraz wymyślimy. Ty, a tu jest wszystko, mój cały Discord i moje wszystko. To mi się nie uśmiecha aż tak bardzo. To może być, to mi nie przeszkadza. Moje cztery sceny na Streamlabsie mogą być. To mi totalnie... To jest, to jest cały syf mój przy okazji. Dobra, cały syf też może być. Też mi to nie przeszkadza. Zaraz jeszcze ogarniemy sobie... Ogarnę sobie teraz szybko tylko czat, żebym z TikToka coś też widział. Nie wiem, czy mi się uda. O, TikTok Live. TikTok Live. Tak. TikTok Live. Zaraz zobaczymy, co się wydarzy. Masz serce. Dziękuję. Od taty chyba. O, się aktualizuje TikTok Live. TikTok Live. Dobra, niech się na razie aktualizuje, a ja sobie zacznę układać. Bo to i tak nie wiadomo, czy będzie działać. Dobra, dawaj mi to tu, na bok. I otwieramy. Pierwsze będzie do zrobienia Tails. W ogóle zauważyłem, że w tym Lego, nie wiem jak jest w nowych innych zestawach Lego, bo takich nie posiadam, ale zauważyłem, że w tym Sonicowym Lego przynajmniej jest tak, że na każdy jakby, nie wiem jak to nazwać, ale ten pakiecik taki jest yy, inny ludzik. Jest po jednym ludziku po prostu w każdym takim pakiecie. Oho, jeszcze krok. Tutaj, aha, to... Rozpocznij live. A ja nie chcę rozpocząć live, ja chcę tylko czat ukraść. Mam tutaj czat działający, czat live? Nie, nie działa. Jeszcze nie mogę wyłączyć aplikacji. Idź stąd. Wyjdź. Dobra. Ten czat... O, dziękuję za naszej przyjaźni. Ale... Jak mogę sprawić, żeby czat mieć? A mogę wejść na swojego live'a na TikToku, na TikToku na przykład i tam czytać czat? To... Tikataki. Teraz tak jest. Siema Krogek. O, tu masz w ogóle moderatora u mnie na tym. O matka, jestem na złym profilu w ogóle. Mogę się przełączyć na inny profil na TikToku? Pokaż profil. Zmień profil jakiś? Nie, nie mogę? Nie, nie mogę chyba. Nie będziemy czytać czatu z TikToka w takim razie, bo się nie wyjdzie.
Nie na tik TikToku, na TikTaku. Na TikTaku. Ale wcześniej były wszystkie na początku. No kiedyś tak było, że w pierwszym, yy, zawsze w tym jakby pierwszym, nie wiem jak to nazwać, pakiecie. W pierwszym pakiecie były wszystkie ludziki. Dlatego pierwszy pakiet był najlepszy, ale z drugiej strony, jak teraz w każdym pakiecie masz po jednym ludziku, to każdy pakiet jest fajny. Wszyscy dobrze wiemy, że najfajniejsze są ludziki z LEGO. Ja go dostałem na streamie z serwera, już długo mam. A to dobrze, to dobrze, słusznie, słusznie. Ale śmiesznie to wygląda z tym. Dobra, gdzie jest łeb? O, mam minkę. <laughs> Nie wiem, czy widać na streamie. Nie wiem, na którym streamie widać, a na którym nie. W sumie jest w miarę to samo na obydwu streamach. Poza tym, że tu jest szerzej i widać to wszystko. Trudno, niech on tu... On nie może stać? Nie, po prostu ja go... O, stoi, dobra. Zaczynamy budować! Lecimy z budowaniem. Dziękuję za prezenty wszystkie. Ja nie jestem w stanie... Jest zły. <laughs> Nie jestem w stanie czytać wszystkich prezentów, bo ten tik-tak mi przeszkadza trochę. Czekam na serwer z Hytale. Serwer z Hytale y, może będzie, ale to nie jest nic potwierdzonego, że będzie. To jest może będzie, może nie będzie, kto to wie? Nie, to inaczej było. A to było cicho wszędzie, głucho wszędzie, kto to, kto to będzie, co to będzie. Nie, nie wiadomo, ale może się uda. Może, może się uda, żeby był serwer z Hytale'a. Tak, staram się czytać ten czat w miarę z TikToka też, jak coś zobaczę, ale to nie jest takie proste. A Tails nie miał przypadkiem trzech ogonów? Nie, dwa miał. Też mi się wydaje, że miał dwa, powiem szczerze. Też mi się wydaje, że miał dwa. Nie no, trzy to już byłoby trochę za dużo. <laughs> Jakbym miał trzy, to już... Łohoho. To by przesada była. Jakby to musieli zanimować. To im by się chciało. Hold up! <laughs> Będzie zaraz fact-checking robił. Rogek. Będzie sprawdzał. Na pewno. Co ja mogę tu zrobić? Mogę tu wyczarować to. Co tam? Muzykę w tle włączyć? No to mogę włączyć jakąś muzykę, tylko że mnie nie zbanowali złodzieje.
Ja włączałem
Suno? Ja nie mam Suno. Radio Suno? <laughs> Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Suno. Ojej, radio. <laughs> Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Suno Live Radio dwadzieścia cztery na siedem. I to jest wszystko no copyright music. Przecież. Deep Focus Beats. A gdzie jest... O matko. Tak to jest.
Dobra, może być, nie jest źle.
Bo ona się w końcu może zrobić zła. Ale jak wejdziesz na...
<laughs>
albo coś,
Dobra, jest super na razie. Deep Focus Beats może być. To jest Lo-Fi Synthwave Ambient, podoba mi się. Chillwave dodatkowo, to jest super wszystko. <laughs> Niech stoi. Ma stać, po to jest, żeby stać. To ma wisieć, nie utonie. A lepiej pić niż wisieć, jak to mówią. Już mam na live'a muzykę. No wiadomo, i w dodatku znalazłem Tailsa z tarczą Kapitana Ameryki. <laughs> O tego! To brzmi jak coś, co ja bym zrobił w czacie G P T, dosłownie. Ja się bawiłem kiedyś, czekaj, w ogóle, czekaj, jest za głośno, nie? Nie. Dobrze jest chyba. Dobrze mnie słychać, czy jest źle? Powiedzcie mi, jak to jest. Czy jest dobrze, czy jest źle z, ze słyszeniem mnie. Czekaj, tak? Tak ma być chyba, dobrze. Jest git. No dobra, to tak zostawimy jak jest w takim razie. To zostawiamy tak jak jest, nie kombinujemy. A czekaj, bo coś źle zrobiłem chyba. Dobrze. Nie no, dobrze wszystko zrobiłem, co jest? To tak ma być dziwnie? To się łamie. Hmm. Dobra, będzie dobrze. Nie ma co płakać. Gdzie jest ten? O, jest klocek. To składasz, dobrze słychać. Dziękuję. Hobby pedel. Hobby pedel, tak będę mówił. Dex, Dyxl. Nie, nie wiem jak przeczytać, przepraszam. Składam sobie y, Tailsa z Metal Soniciem. Taki ładny zestawik. Czekaj, zaraz znajdę pudełko. O, proszę bardzo. Taki zestawik z Sonika. Ostatnio zacząłem zbierać Lego z Sonika. Mam już kilka zestawów. Dostałem też bardzo dużo zestawów na urodziny od znajomych. I sobie składam. Dopiero co zacząłem, ale pewnie ułożymy jeszcze z dwa zes... No jeden zestaw jeszcze ułożymy na pewno dzisiaj. Się zastanawiam, czy sobie nie zamówić jeszcze jednego. Sam, samemu na własną rękę. Sprawa, on będzie mały, ale... Nie mam pieniędzy, jestem biedny, więc będę, będę zamawiał małe zestawy. A ty co, hobby pe... Pedx? Ho, hobby, będę mówił hobby, sorry. Zazwyczaj staram się mówić całymi nickami, ale... Masz nie, niełatwy nick. Twój nick trochę mnie pokonał. <laughs> Yy, a ty hobby coś składasz Lego? Co ostatnio składałeś z Lego? Ja dzisiaj zamawiam Lego właśnie. O, co zamawiasz, Krogek? Jakie Lego zamawiasz?
Ej, spoko ta muza. Ostatnio zbieram kwiatki Lego. O, kwiatki Lego. To mój ulubiony prezent, żeby mamie dawać, <laughs> że tak powiem, na każdą okazję. Już jej kupiłem dwa bukiety. Znaczy, jeden ten bukiet róż, już trzy poskładałem. Nice! To ja mamy dwa kupiłem i jeden to jest ten bukiet róż, a drugi to jest ten taki polny bukiet? Coś takiego? Tak to się chyba nazywa. Dziękuję za róże na TikToku. <laughs> Czasem zaglądam na tego TikToka, co się dzieje. Zaraz, czy to jest wszystko? To jest chyba wszystko. Tak, chyba to był na pewno róże i taki chyba polny. To się nazywa chyba bukiet polny, czy coś takiego. Wow, czemu to jest tak dużo? Aha, bo się zgubiłem. Yy, to nie kupuj małych, potem kupuj duże. Raczej Marvela. O, siema! Siema Darmix! Yy, to te róże spoko, ale fajnie są jak są od razu z doniczkami. Fajnie jak są od razu z doniczkami? W sensie takie zestawy, że są od razu z doniczkami? Szczerze to chyba takich nie widziałem nawet zestawów. Moja mama zazwyczaj ma tych doniczek trzy miliardy, tylko nie ma kwiatków, więc <laughs> pakuję wszystko do takich prawdziwych doniczek na kwiatki. Czekam na dzień sto pięćdziesiąty X D. Będzie, będzie dzień sto pięćdziesiąty. Widzieliśmy się już dzisiaj, haha. No widzieliśmy, na twoim live'ie się widzieliśmy. Z rana. A live'ik z rana, wszyscy dobrze wiemy, że jest jak śmietana. Dobra, teraz tak. To układamy. Tutaj. Widać w miarę jak układam? W miarę widać. No bo te bukiety są bez doniczek, a te co ja zbieram mają od razu doniczki do złożenia też. O, to spoko. Nawet nie wiedziałem, że takie zestawy są. Czemu to się nie wchodzi? To jest nie tak. Zaraz, zaraz, coś zepsułem chyba. Bo to nie wchodzi. Zaraz, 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 coś jest nie tak. Czemu to nie wchodzi? Tak, bo tu jest zdecydowanie za nisko. Tu coś jest nie tak. Tu brakuje klocka. Patrzcie go. Tu jest coś nie tak, tu coś źle zrobiłem. Ale w którym momencie ja zrobiłem źle? Ja cię chyca. Dobra, cofamy się. Ale czułem, że coś jest nie tak przez cały zestaw. Dobra, chodźmy tutaj najpierw. Dobra, trochę go rozwalmy. Mm. Jutro też będzie bardzo dobrze. Będę szukać Lego. A, Mar- będziesz szukać z Marvela coś? Mój kuzyn dostał ostatnio na urodziny ten napis Marvel. Polerowski zresztą. Mój kuzyn Polerowski. Bardzo fajny zestaw, tam jest bardzo dużo ludzików generalnie, to jest mega fajne.
Nie, nie widziałem mini Lego nigdy. Powiem szczerze, że nie widziałem mini Lego. O, tu jest... Nie, tu jest okej wszystko, tu się zgadza raczej. O, patrzcie go! Tu jest impostor. Znalazłem impostora, mamy go. Mamy impostora. Tu był klocek do położenia, którego nie położyłem. Dawaj gościa. A, no widzisz. Spoko, Marvel Lego jest też fajne. A, i teraz się będzie... A, teraz wszystko siedzi, dobra. Wiedziałem, że coś zepsułem. Wiedziałem, że tak nie może być. O, i teraz będzie pasowało, patrzcie. Gdzie jest kierownica jeszcze? Kierownicę. Kierownicę zgubiłem. Spadła mi? Teraz zrobiłem z kierownicą. Ojej. No tu nie ma kierownicy. Tu też nie ma. Łeb wsadzam cały nawet, żeby sprawdzić. Nie widzę. A, tu jest kierownica. Dobra, mamy, mamy. Wszystko jest, wszystko jest. Dobrze. Już się bałem. Idziemy dalej. Jutro live będę robił, pod, podaj kod. Rogek. Kod? Pewnie chodzi o Twitcha. <laughs> O, dobra, jest. Działa wszystko. Mamy to, mamy to. W sumie pewnie ja też bym sobie kupował bukiety kwiatów, gdybym miał gdzie je dawać, ale nie mam zbytnio. W sensie mam w pokoju... Nie mam takich dobrych miejsc na Lego. Mam tylko jedną szafę taką szklaną, zaszkloną, którą widać na moich normalnych live'ach. Bo generalnie mam koty w pokoju. Mam generalnie dużo kotów i jakieś parapety odpadają, tym bardziej, że mieszkam na poddaszu, więc ja mam parapety takie bardziej... Mam jeden parapet w pokoju, taki normalny. I koty lubią na nim leżeć, więc jakby tam wsadził cokolwiek, to te koty szybko by to zdetronizowały na podłogę. A, kod zestawu. I właśnie znalazłem. siedem sześć trzy dwa jeden, zaraz nawet sobie sprawdzę sam. O, fajny! To jest Octopus? Octopus ze Spider-Manem, fajne. Fajny, fajny zestawik, podoba mi się. Czy mam pomysł na prezent na dzień babci? Cię chyca. Trudne pytanie zadałeś. Ja jestem tak słaby w prezenty, powiem szczerze. Mam taki zawsze problem, żeby komuś prezent kupić, naprawdę. Naprawdę jestem tak giga słaby w prezenty. Ja pewnie bym zrobił coś standardowego i kupił jakiegoś kwiatka. Ale takiego zwykłego, akurat babci bym kupił takiego zwykłego kwiatka, nie kwiatka Lego. <laughs> E, e, a czat? <laughs> O, dawaj mi to. Tego klocka potrzebuję. Eee, teraz tak, to. Dawać mi jeszcze tego gościa. Nie wiem, pewnie kwiatek, <laughs> no. No i mój brat myśli to samo co ja, no. Jesteśmy pro, prostymi ludźmi. Babcia? Kwiatek. Kobieta? Kwiatek. O, lampa mi zgasła. Ale ciemno się zrobiło. Wracaj, lampa. Do roboty. Właśnie w tym roku chcę coś nietypowego. Słuchaj. Odpalasz Tikataka. Piszesz prezenty na dzień babci. I tam szukasz. Na pewno znajdziesz coś giga nietypowego, nie? Tak fest nietypowego. Ciemność. Gasły wszystkie światła. Ciemność. Noc nadchodzi głucha. O kurka, jak walnąłem lampę, ty. Kamerę właściwie całą. No i zepsułem. Już nie ustawię tak fajnie jak było. A! Pada mi. No nie jest najgorzej, może być. Wysyłać, wysłać w ogóle zdjęcie mojego najnowszego seta? Chłopie, pewnie, że możesz wysłać. Dobra, Suno Radio to jest, to jest moje ulubione radio od dzisiaj. Może też dlatego, że nie słucham radia, ale... <laughs> Kto wie. I muzyka będzie w stu procentach no copyright, to jest cudowne. Idealne na live'a. Ja się zawsze, na przykład na Spotify'u włączałem też jakieś y, muzykę no copyright, ale i tak się odpalała jakaś dzika potem z copyrightem i mi banowało pół streama. Generalnie niefajne, nie, nie, Spotify nie oddaje. Ale akcja, akurat jak wszedłem. Co, co, co się stało akurat jak wszedłeś? Siema Martin. A że muza się zmieniła? Na dziką? No ale muza jest dzika, ty. No ty lampo. Te, a daj mi coś. Co?
Nie, nie chcę takie właśnie. Ło, od tego co ja zrobiłem. Chill. A, muszę się zalogować, żeby zmienić na chill. Dobra, a weź się ścisz w takim razie. Ale hamuwa, muszę się zalogować, żeby zmienić typ muzyki. I techno się odpaliło, X D. To coś zrobić, nie ma we wsi. I tak muszę się zalogować, żeby zmieniać muzykę. Nie mogę zmieniać muzyki, jeżeli się nie, zalog- nie zaloguję. Dobra, wysyłam. Eee, co tu się dzieje dalej? Siup! Dobra, tak, teraz takie o. Co dalej tutaj mamy do zrobienia? Takie coś. Robimy już, robimy. Jaki zestaw składasz? Składam, skład, <laughs> składam. Składam, no lampa mi umiera. Przestań umierać. Składam zestaw z Sonika. Zaraz pokażę, tylko sobie dokończę u, tutaj stronę. I została ostatnia rzecz, coś do zrobienia. O, dobra. Aktualnie to jest robot Tailsa. Jeżeli coś ci to mówi, to jest robot Tailsa z Sonic.